Witajcie. Dzisiaj przychodzę z troszkę innym filmem, nieastrologicznym. Chciałabym się podzielić z Wami momentem, w którym jestem. Wczoraj moja pierworodna córeczka obchodziła czwarte urodziny i dla mnie ten czas jej urodzin to też jest czas moich urodzin. Moich urodzin jako mamy i moich urodzin jako ktoś nowy i ktoś nieznany mi wcześniej. Moment narodzenia się pierwszego dziecka to jest dla rodziców jak śmierć starej tożsamości i narodziny nowej, która już na zawsze zmienia życie. I wczoraj był to taki dzień, w którym czułam, że to są specjalne urodziny dla mnie. Że jakiś etap, jakiś proces we mnie się zakończa i rozpoczyna nowy, a moim zadaniem jest w tym wszystkim podjąć decyzję. Byłam wczoraj <clears throat> na wycieczce w Kielcach z okazji urodzin Różuni i trafiłam do parku takiego ozdobnego przy dawnym Pałacu Biskupów, gdzie na samym środku stoi studnia tego parku. I poczułam, że na ten moment, teraz, tu i teraz ta studnia to jest moja studnia życzeń. Wzięłam listek, który <clears throat> zerwałam z żywopłotu, <laughs> który rósł obok, i złożyłam głębokie życzenie. Moim życzeniem było wybranie prawdy. W ostatnim czasie, też w związku z układami planetarnymi, które się rozgrywają, miałam kontakt z ogromną ilością fałszu i iluzji, traum i nieprawd, które się przeze mnie wyrażają, szczególnie w relacjach z innymi, kiedy moje reakcje na słowa są absolutnie dziecinne na przykład, albo z poziomu skrzywdzenia, kiedy ktoś w ogóle mnie nie chciał skrzywdzić. I to po prostu moja interpretacja, która wypływa z przeszłych uwarunkowań w dzieciństwie.
I było tego tak dużo. I tak to było przytłaczające i pokazywało, że to się po prostu dzieje, a ja nie mam na to wpływu, że to po prostu się ze mnie wyraża. I ja nie mogę tego zatrzymać w momencie, kiedy to się dzieje, bo po prostu to się wyraża. Po prostu pod naporem tego wszystkiego poprosiłam wczoraj, w ten ważny, święty dla mnie dzień, o to, żeby wskazać mi drogę i poprowadzić mnie, że ja wybieram prawdę, czyli najgłębszą esencję, najczystszą jaźń. I dzisiaj w nocy miałam niesamowity sen. Nie do końca teraz już pamiętam całość, ale też nie jest ona ważna. Najważniejszy jest clue tego snu, którym chcę się dzisiaj podzielić. Śniłam się ja i kobieta, która była reprezentantką tak zwanych ciemnych sił. Ciemne siły to taka jakby część naszej rzeczywistości, która pragnie odczłowieczenia, utraty duszy w człowieku, destrukcji, niewiary, upadku moralnego człowieka, która chce zastąpić czującego człowieka biomaszyną. I spotkałam się z tą kobietą twarzą w twarz. Zostało mi powiedziane, że ona mi powiedziała, że to, co przeszkadza im w realizacji tych planów, to miłość w sercu człowieka. To jest miłość. I jeszcze powiedziała, że oni, czyli ta energia, ten kawałek, Będzie starał się za wszelką cenę przeszkadzać człowiekowi, który chce żyć w tej miłości, ale tak naprawdę głęboko dopinguje nas i ma nadzieję, że nam się uda. Jest godzina teraz 8 rano. Ja wstałam o 6 i od tych 2 godzin chodzę cały czas pod wielkim wrażeniem tego snu. Chowam go w sercu jako skarb. Dlatego też nagrywam ten film, żeby ten skarb się nie zmarnował. Bo podążam za słowami Jezusa, który mówił mniej więcej w ten sposób, że jeżeli zakopiesz swój skarb w ziemi, to on się zmarnuje. Żeby twój skarb pozostał z tobą, musi zostać rozdany. <laughs> Mniej więcej coś w tym stylu. A więc tak. Ciemne siły powiedziały mi, że będą mnie wystawiać do ciągłych prób, ale bardzo chcą, żeby mi się udało. Czyli co? Że nieważne jakie mamy trudności i co się w naszym życiu dzieje, to jeżeli głęboko wybierzemy miłość, ale nie taką ludzką, taką z uwarunkowań, taką z przywiązań, taką jak znamy w świecie, męża do żony, żony do męża, gdzie pragnienie i oczekiwania przeplatają się ze sobą i drażnią nas, tak, różne przywary i po prostu często to ego po prostu przyjmuje kontrolę i projektuje coś na drugiego człowieka. To nie chodziło o taką miłość, to chodziło o taką uniwersalną, Bożą miłość. I teraz nie ma znaczenia, jak ty rozumiesz, jak ty, Olafku, Jak ty rozumiesz tą miłość? Jak ty ją widzisz? Czym ona jest dla ciebie? Albo czym nie jest? Jak tajemnicza jest miłość Boża? Co to w ogóle oznacza miłość Boża? Myślę, że to nie ma znaczenia, bo ona jest taka, na jakim etapie w naszej podróży świadomości jesteśmy. Ale ta miłość Boża jest jakby tą odległą gwiazdą, która świeci nam na horyzoncie, która wskazuje drogę. Tym horyzontem, tą gwiazdą, ta gwiazda znajduje się w nas, w naszym sercu, w naszym wnętrzu, w naszej ciszy wewnętrznej. To nie jest żaden obraz, czy miejsce, czy jakaś postać, którą sobie wyobrażamy, pan z siwą brodą. Właśnie miłość Boża jest niewyobrażalna. To jest coś, co czuć, ale nie da się tego wyobrazić jako jakiejś postaci. Bo jeżeli już sobie ją wyobrażamy jako jakąś postać, czy cokolwiek, to już tracimy esencję, już nasz ograniczony umysł po prostu narzuca pewną budowlę, <laughs> już coś buduje w sobie i zamyka nas w tej budowli, w tym wyobrażeniu. Miłość Boża jest właśnie czymś poza tym i ona jest wyczuwalna w momencie głębokiej ciszy. I ten sen był właśnie dla mnie o tym, że w momentach trudnych, w momentach, kiedy twoja własna, ciemna, destrukcyjna część ujawnia się z pełną krasą i blokuje cię przed doświadczeniem szczęścia, satysfakcji, przed doświadczeniem swojej pełnej boskiej kreacji, swojego wewnętrznego piękna i miłości. I czujesz się jak statek na samotny statek, to jest ważne, samotny, na <clears throat> morzu rozszalałym podczas wichury.
Straciłam wątek, tak trudno jest ująć to w słowa, ale już po przemyśleniu <laughs> wracam. I gdy jesteś w takim punkcie samotnym i trudnym, i kiedy przygniata cię twoja ciemność, to twoim zadaniem nie jest poddać się temu i oddać im kolejny kawałek swojej duszy, tylko wybrać Bożą miłość. Nieważne, jak sobie ją wyobrażasz albo jak ją czujesz, jaką masz z nią relację do tej pory. Ważne, że ją wybierzesz, bo każdy z nas, każdy człowiek ma w sobie tą iskrę, tą lipikę. Tak to się mówi <clears throat> w gnozie lipika, czyli ziarno świadomości Boga, którego zadaniem jest pęknąć i wyzwolić się z okowów nasienia, stać się rośliną, stać się stworzeniem Bożym, tak to można nazwać. Każdy z nas ma to w sobie, tą iskrę. I nawet jeżeli jesteśmy w miejscu, w którym ta ciemność przejęła 99,9% nas, to możemy odwołać się do miłości Bożej i ona wygra. I ciemność odpuści, bo ona dopinguje nas. Ona chce, żebyśmy wybrali miłość. To jest paradoksalne, to jest niesamowite i to jest tak piękne. Naprawdę, ja się wzruszam od tego, jak to piękne jest. <clears throat> Myślę, że to jest bardzo cenne przesłanie <clears throat> na ten czas koniunkcji Saturna i Neptuna, o którym mówiłam jeszcze jakiś czas temu. Niedługo nagram filmik na temat pełni Księżyca w Skorpionie, która jest bardzo, bardzo mocna, która jest pewną kulminacją procesów w naszych życiach i która będzie okazją dla nas wszystkich do świadomego odcięcia się od umów i przysiąg, które wydawały się być wieczne, a okazuje się, że kiedyś nam służyły, dzisiaj już nie.
Także zapraszam serdecznie do obserwowania mojego kanału i wspaniałego czasu dla Was. Dobrego dnia. Wybierzcie dzisiaj miłość Boga w swoich sercach. Aho, trzymajcie się, pa!